Witam Państwa w studiu lublin.com.pl live. Witam po świętach Wielkiej Nocy. Nazywam się Eunika Chojecka i zapraszam do programu Jak żyć. Dzisiaj moim gościem jest osoba niezwykła, Małgorzata Gazda. Witam.
Dzień dobry.
Jako że niedawno obchodziliśmy święta Wielkiej Nocy, chciałabym właśnie dzisiaj z moim gościem porozmawiać o poważniejszych tematach, o relacji religii i nauki, ponieważ Małgorzata jest młodym naukowcem, filozofką, czy wolisz <laughs> filozofem? Obojętnie. Doktorantką filozofii na Uniwersytecie Zielonogórskim z lokalnej grupy zielonogórskiej Nauka a Religia, a także publicystką. Publikujesz między innymi w tematach kreacjonistycznych w miesięczniku Idź Pod Prąd. Zgadza się? I chciałam Cię zapytać, bo też jesteś magistrem farmacji Uniwersytetu Medycznego w Lublinie i dlaczego wyjechałaś do Zielonej Góry na doktorat z filozofii po farmacji w Lublinie?
Farmacji, no. Ja po farmacji skończyłam swoje studia pierwsze. To przez rok jeszcze pracowałam właśnie w zawodzie w aptece w swojej rodzinnej miejscowości. I no po prostu zobaczyłam, jak to jest, jak to jest w tego typu pracy, tak, w moim zawodzie.
Za ladą.
I no jak to powiedzieć, no <laughs> po prostu taka, pomyślałam sobie o tej perspektywie, że tak no, przez resztę życia miałabym tylko to robić, no to była to dla mnie taka smutna perspektywa.
Mhm. Mhm.
I no, w pewnym momencie, właściwie dość szybko, <laughs> pojawiła się taka propozycja, że mogłabym studiować właśnie na studiach doktoranckich filozofię.
Mhm.
I no mi się ten pomysł spodobał, chociaż się tak początkowo no, bałam się trochę, <laughs> bo to jednak całkiem inne studia, ale no tak spodobało mi się, że no, takie wyzwanie, <laughs> trochę też może przygoda.
Aha. Aha.
I, no ale z drugiej strony właśnie coś takiego ważnego, co zawsze uważam, że to, znaczy, bo ten temat, który miałam podjąć,
No właśnie, właśnie. Jakbyś powiedziała, jak brzmi temat twojego doktoratu, o czym chcesz pisać? Czy piszesz już?
chcę pisać, no częściowo już piszę, <laughs> o genezie życia.
Czy chciała? Mhm.
No, czyli taki właśnie temat Taki filozoficzny, taki <laughs> poważny, jeden z, myślę, że takich najważniejszych pytań, problemów. Właśnie geneza życia, skąd tak, pochodzenie życia.
Czyli o pochodzeniu. A dlaczego ten temat? Skąd ten temat się wziął w ogóle?
Znaczy, bo mnie zawsze po prostu ten temat, spór ewolucjonizmu z kreacjonizmem, ewolucja czy stworzenie, zawsze mnie to ciekawiło i po prostu no to jest jakby jeden z aspektów całego tego problemu. No i tutaj też właśnie, no bo tak się wydaje, że tu farmacja, filozofia, takie dwa bieguny w ogóle zupełnie niepowiązane, ale to właśnie przez to, że ten temat właśnie jest taki, <laughs> o genezie życia, więc tutaj dużo jest mowy o biologii, o chemicznych różnych aspektach właśnie tego.
A właśnie.
Także dla mnie to jest pewne połączenie tych moich pierwszych studiów, na których zdobyłam dużo takiego jakby przygotowania tego chemicznego, trochę biologicznego. Wiadomo, że muszę teraz jakby pogłębiać to wszystko, ale tu widzę, że to było takie, <laughs> znaczy, że te studia mi dużo dają, pierwsze studia na drugich studiach.
A powiedz mi, bo właśnie wspomniałaś te dwa terminy, ewolucjonizm i kreacjonizm.
Mhm.
I też wcześniej mówiliśmy o tym widzom, że będziemy rozmawiać o kreacjonizmie. No to jakbyś powiedziała, czym jest, tak w takim publicystycznym może trochę <laughs>
Kreacjonizm. Dobrze.
aspekcie, żeby to nie było takie strasznie naukowe.
No tak ogólnie można powiedzieć, że kreacjonizm to jest taki pogląd, że Bóg stworzył wszystko to, co istnieje. Chociaż tak najczęściej się rozumie jeszcze przez właśnie pod tym pojęciem kreacjonizmu takie poglądy, stanowiska, które oprócz tego, że mówią właśnie, że wszystko, co istnieje, jest ostatecznie jakby pochodzi od Boga, jest jego dziełem, to jeszcze poszerzają taki pogląd, że przynajmniej niektóre elementy właśnie świata przyrody, organizmy żywe, przynajmniej w niektórych momentach, że Bóg tak bezpośrednio jakby ręcznie ingerował i przekształcił, znaczy, bo taki <laughs> różne są po prostu w ramach kreacjonizmu też szczegółowe poglądy.
Aha. Czyli jest on w sprzeczności kreacjonizm z ewolucjonizmem, tak?
Tak, musi być ten punkt właśnie, że co do sposobu jakby stworzenia tych organizmów żywych, musi tutaj być, żeby można było mówić o sporze kreacjonizmu z ewolucjonizmem, musi być właśnie jakiś inny niż prosta, znaczy niż taka typowa ewolucja, sposób stworzenia tych nowych typów organizmów, nowych planów budowy ciała i tak dalej.
Aha. Aha. Rozumiem, ale czy w takim razie kreacjonizm jest naukowy? Czy to dalej jest nauka? Bo ty jesteś młodym naukowcem i zajmujesz się takim tematem, co może niektórzy, czy może większość, wydaje mi się, naukowców stwierdziłaby, że to jest coś paranaukowego, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. Pseudo się mówi, pseudonaukowe.
Mhm.
Też także tutaj, znaczy, po pierwsze można zajmować się kreacjonizmem jako jakby przedmiotem badania, nie, powiedzmy nie jako strona, tylko jako jedna z koncepcji, którą po prostu można rozważyć, jaką ona ma wartość.
Mhm. Mhm.
No ale tutaj też, no bo dzisiaj jak gdyby takie pojmowanie, co to znaczy, że coś jest naukowe.
Mhm. No właśnie, co to znaczy, że coś jest naukowe? Czym jest nauka?
Tak.
To też...
No właśnie dzisiaj, praktycznie od czasów Darwina, to rozumienie naukowości jest ściśle związane z tak zwaną zasadą naturalizmu metodologicznego, czyli z takim zakazem odwoływania się w jakby wyjaśnianiu naukowym do jakichś czynników spoza przyrody, jakichś nadprzyrodzonych właśnie.
Mhm. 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 Mhm.
Stąd właśnie naturalizm. No i jeżeli tak, jeżeli przyjmujemy taką definicję, że to jest nauka dopiero, kiedy właśnie stosuje się do tej zasady, no to wtedy nie można powiedzieć, że kreacjonizm jest naukowy, ale no, historycznie tutaj różnie <laughs> jak gdyby rozumiano naukę na przykład.
Taką definicję nauki. Aha. No właśnie, mówiłaś, że jakiś czas temu, na przykład za czasów Newtona, inna była ta definicja, że ona się zmieniała, tak, że ona nie jest umowna.
Znaczy tak, no po prostu Newton, on był naukowcem, <laughs> był uważany za naukowca i w ramach tych swoich jak gdyby poglądów, znaczy swoich teorii, również odwoływał się do działania Boga.
Mhm. Mhm.
Że na przykład mówił, że no, on tutaj wyjaśnia, jak gdyby te zależności między ciałami niebieskimi, tutaj te ruchy, jak to mechanizmy, jak działają, jakie siły i tak dalej.
Mhm.
Opisywał to, jak to jest teraz, ale zwracał uwagę na to, że jakby to, jak te ciała niebieskie są ułożone, że ten jakby początkowy stan, że tego nie potrafi wyjaśnić tak naturalistycznie, w sensie jako prawami jakimiś, tylko że tutaj się odwoływał, że to Bóg jak gdyby ten początek.
Mhm. Rozumiem, empirycznie, tak? Aha. Mhm.
Mhm.
No dobrze, ale też można zarzucić właśnie kreacjonistom, ewolucjoniści na przykład zarzucają wam kreacjonistom, że odwołujecie się do Boga, który no, nie ma swojego początku.
Mhm.
No, jest to byt, który istnieje wiecznie. Jakbyś odpowiedziała na ten, tak, nie ma przyczyny.
Nie ma przyczyny.
Znaczy, no, <laughs> tutaj można powiedzieć, że właściwie to samo robi <laughs> ewolucjonizm, bo tutaj,
No jak to? Mhm.
no może nie dokładnie, ale chodzi o to, że jeżeli postulujemy, my kreacjoniści mówimy, że jest Bóg, który nie miał początku, ale ewolucjoniści muszą też albo założyć, że na początku coś powstało z niczego, co jest taką, no też jest dosyć dziwną <laughs> koncepcją, że nic nie było i nagle coś powstało z niczego, albo muszą właśnie zakładać, że jednak coś jest wieczne, że właśnie materia, czy
Mhm. Mhm. Tak, czyli też słyszałam właśnie, że naukowcy, ewolucjoniści mówią, że materia jest wieczna, tak?
tak.
I tu można by się rzeczywiście doszukać podobieństwa kreacjonistów, ewolucjonistów, że mhm, mhm, mhm,
Że każdy ma ten problem, no bo tutaj skądś się to wszystko wzięło i coś w końcu albo musiało właśnie powstać z niczego, albo coś musiało lub ktoś być wieczny.
mhm, mhm,
I no tutaj wiadomo, że różne też takie koncepcje już bardziej szczegółowe się są tworzone, ale
mhm. Rozumiem. A jeszcze chciałam Cię zapytać, bo wspomniałam, że jesteś członkiem tej grupy lokalnej Zielonogórskiej.
Zielonogórskiej Grupy Lokalnej Nauka Religia.
Tak, i czym ona się zajmuje? Czy tam są sami kreacjoniści? Bo słyszałam też, że właśnie jej twórcą jest znany profesor Jodkowski.
Nie, nie. Tak, on jest opiekunem tej grupy, założycielem, opiekunem.
Mhm, mhm,
I no tak, no bo ten ośrodek właśnie zielonogórski się po prostu tym jakby, to jest jakby taki sztandarowy <laughs> temat i została założona ta grupa, ale to nie jest, to zupełnie nie jest tak, że to jest jakoś z punktu widzenia kreacjonistycznego przedstawione, czy jakoś coś, ale po prostu no jest to taki ciekawy temat badawczy, szczególnie dla nich filozofów.
mhm. Aha. Mhm. Mhm. Relacja nauki religii, tak? Rozumiem.
Tak, bo tutaj wiele prac jakby powstało i one tam są też gromadzone jako,
Aha. Aha.
dużo tam jest tłumaczeń, ale to mówię, to kreacjonistyczne prace też się tam pojawiają, też chyba głównie jako tłumaczenia.
Mhm. No właśnie, bo też mówiłaś przed programem, że tak.
Ale też na przykład teoria inteligentnego projektu też taka pewna może nowość.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Mówiłaś przed programem, że tych prac po polsku jest, naukowych prac przedstawiających w ogóle podejście kreacjonistyczne jest stosunkowo mało, także głównie opierają się naukowcy na tłumaczeniach.
I
Tak, ja zresztą, no tak, bo ja też tak chciałam <laughs> podjąć się tego tematu między innymi dlatego, żeby właśnie w pewnym sensie pomóc w takim jakby żeby udostępniać jakby takie rzetelne opracowanie tych materiałów tak po polsku właśnie dla odbiorcy polskojęzycznego, który niekoniecznie musi znać język angielski.
mhm. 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 Rozumiem. Mhm. No to też tak właśnie no, zajęłaś się tym kreacjonizmem. Widać, że jakby ten pogląd ewolucjonistyczny nie jest ci bliski, nie wyznajesz go. A powie, jakbyś chciała mi wytłumaczyć, czy widzom, dlaczego ten ewolucjonizm jest jakiś, nie wiem, ułomny, dlatego że ty wzięłaś na warsztat inną teorię tam genezy życia, czy później zmiany gatunków.
Mhm. Znaczy tutaj można by w sumie dużo mówić, ale <laughs> może powiem o tym, jakby czym ja się <laughs> zajmuję, właśnie o tej genezie życia, czyli tutaj jest taki problem jak powstanie w ogóle pierwszego życia, ponieważ właśnie ewolucjonizm postuluje, że całe życie, wszystkie organizmy żywe, cała różnorodność powstała jakby od wspólnego przodka, od jakiejś pierwszej komórki, która właśnie gdzieś na początku powstała.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj ewolucjonizm ma duży problem, ponieważ są różne koncepcje, różne jakieś propozycje takie teoretyczne, wyjaśnienia, jak do tego mogło dojść, ale nie ma takiego wyjaśnienia, o którym sami ewolucjoniści mogliby powiedzieć, że ono jest takie mocne i dobrze potwierdzone.
Mhm.
Taka najpopularniejsza teoria to jest hipoteza świata RNA.
Mhm.
I tutaj ja ostatnio się właśnie na tym właśnie tak skupiłam. I no może tak w takie chemiczne szczegóły nie będę teraz wchodzić, ale po prostu tutaj widać, że jak po prostu bada się ten temat, to rodzi się dużo jakby takich wątpliwości i problemów widać, że
Mhm. No ale właśnie jakbyś powiedziała, jakie to są wątpliwości, tak konkretniej, bo
na przykład, bo tam się postuluje, że jako pierwszy powstał jak z cząsteczek biologicznych kwas rybonukleinowy, RNA, i no, żeby on powstał samoistnie, no to musiały te wszystkie cząsteczki, które go tworzą, powstać na Ziemi w czasach, kiedy jeszcze nie było enzymów na niej, bo enzymy miały być wtórne wtedy do RNA.
Aha. Mhm. Mhm.
I tutaj reakcje, które są potrzebne, żeby te związki powstały,
Aha.
Na przykład jedna reakcja nie może zachodzić w obecności związków, które powstają w toku reakcji, w której powstają inne związki potrzebne do syntetyzowania pełnego tego kwasu RNA, cząsteczki, pełnej cząsteczki.
Aha. Czyli rozumiem, że to nie mogło powstawać po sobie, jedno z drugiego nie mogło jakby wychodzić, tak? Czy musi...
Znaczy, to nie jest do końca tak, bo to chodzi o to, że te cząsteczki musiały być jakby, ich powstanie musiało się zbiec w czasie, żeby one mogły się połączyć ze sobą.
<laughs> Aha. Mhm.
Ale są też inne szlaki reakcji wymyślane, znaczy opracowywane, w których pewne jakby trudności jednych reakcji są niwelowane, ale pojawiają się inne trudności, na przykład takie bardzo nieprawdopodobne scenariusze tych jak gdyby syntez wchodzą tutaj.
Aha. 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 Rozumiem. A powiedz mi, bo słyszałam takie pojęcie nieredukowalna złożoność, tak?
Mhm.
I to jest taki sztandarowy, jeden ze sztandarowych argumentów kreacjonistów przeciwko ewolucji, że ta ewolucja, makroewolucja, tak?
Mhm. Mhm.
Nie mogła zajść.
Tak, makro, bo tutaj właśnie można też o tym powiedzieć, że
Mhm, mhm,
tak, to znaczy ten argument jest jak gdyby, <laughs> on został obmyślony raczej przez teoretyków projektu.
mhm,
Kreacjoniści go oczywiście korzystają z niego. Tutaj chodzi o to, że w organizmach żywych występują takie struktury, na przykład tutaj takim <laughs> sztandarowym znowu przykładem jest wić bakteryjna.
mhm, mhm,
I takie struktury, w których poszczególne elementy są niezbędne do funkcjonowania i muszą być wszystkie one razem w odpowiednich miejscach, żeby ta struktura w ogóle mogła pełnić jakąś funkcję.
mhm, mhm.
A tutaj jak gdyby w teorii ewolucji jest taki pogląd, że właśnie że dobór naturalny oszczędza, znaczy eliminuje po prostu takie cechy, które są zbyteczne, na przykład tworzenie takiej struktury, która do niczego nie służy, wymagałoby nakładu energii, jakby trzeba by było spożytkować pożywienie na to, żeby budować te części, które by do niczego nie służyły, a może nawet byłyby jakimś balastem właśnie dla tych.
Aha, mhm.
Dlatego tutaj stopniowa ewolucja jest jak gdyby, znaczy taka bezpośrednia ewolucja jest praktycznie tak teoretycznie wykluczona, no bo nie ma powodu, po prostu takie struktury musiałyby zostać, zanim by się skompletowały jako funkcjonalne, musiałyby zostać wyeliminowane.
Aha, rozumiem. Aha, w całość?
No, tak.
Rozumiem, że tworzyły się niepotrzebne struktury, które później miały jakąś funkcję pełnić w tej całości.
Tutaj, to znaczy, to jest tak, że ewolucjoniści tutaj przedstawiają taką koncepcję, że właśnie te poszczególne części najpierw wchodziły w skład struktur, które służyły do czegoś innego, więc były potrzebne, a później się jak gdyby zebrały w tą nową strukturę.
Aha. Mhm.
Tylko że tutaj są z kolei bardzo takie poważne problemy, no jak to właśnie molekularnie, genetycznie zorganizować, że to nie jest takie proste, że się przesuwa po prostu jakaś część i się później łączy.
Aha.
To tak nie działa.
Rozumiem. O, na pewno nie wyczerpiemy tego tematu do końca, ale tutaj możesz zaprosić na stronę właśnie Zielonogórskiej Grupy Lokalnej. Mam nadzieję, że w opisie filmu naszego programu będzie odnośnik do tej strony i tam będzie można się zapoznać bardziej ze Twoimi tekstami, tak.
Tak, tam jest dużo tekstów też, znaczy moje też są dostępne, ale dużo można znaleźć bardzo ciekawej literatury.
Aha.
Też nie tylko właśnie kreacjonistycznej, jeżeli kogoś interesuje.
Mhm. Rozumiem. Mhm. A chciałam Cię tak na koniec zapytać, jak żyć, <laughs> tytułowo, jak żyć właśnie na styku religii a nauki? Ty wiem, że jesteś osobą wierzącą i z drugiej strony jesteś naukowcem. Jak to w ogóle godzisz?
To znaczy, no po prostu w swoich pracach naukowych to zajmuję się jak gdyby tym tematem <laughs> nie jako,
Mhm.
tak, nie powiedzmy z pozycji właśnie narzędzia, jakby, to znaczy po prostu biorę ten temat jako temat do zbadania i staram się go jak gdyby jak najbardziej rzetelnie przedstawić, nie? Że jeżeli są jakieś mocne strony, to nie ukrywać <laughs> tego, jeżeli są jakieś wady, no to po prostu o tym mówić.
Mhm. Czyli starasz się tak...
Chciałabym, żeby po prostu przedstawić to w taki sposób, żeby każdy mógł sobie sam ocenić na podstawie rzetelnego takiego opracowania.
Aha. Aha.
To znaczy, mam nadzieję, że tak właśnie będzie mój doktorat <laughs> zrealizowany.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Wygląda.
Tak.
Rozumiem. A jeszcze mam takie pytanie, czy jeżeli byś była, powiedzmy, ministrem edukacji albo szkolnictwa wyższego, czy wprowadziłabyś do podręczników właśnie tą teorię kreacjonistyczną i czy na przykład wymieniłabyś teorię ewolucji na kreacjonizm, czy pozostałabyś tak, jak jest dzisiaj?
Mhm. Nie, no tak jak jest dzisiaj, to <laughs> nie zostawiłabym, dlatego że ja mam tutaj duże zastrzeżenia co do jakby rzetelności przedstawiania tego jak gdyby tematu po prostu, bo uważam, że powinny być przedstawione no, cały ten problem nie tak jednostronnie i znaczy nie wyeliminowałabym też całkowicie ewolucjonizmu, bo jednak jest to teoria, która no, jest po prostu w tej chwili szeroko akceptowana, dlatego myślę, że po prostu uczeń w szkole powinien się dowiedzieć, co to w ogóle jest ten ewolucjonizm, a natomiast uważam, że nie powinno się robić czegoś takiego jak takie przedstawianie tego ewolucjonizmu jako jedyną taką opcję, którą może rozsądny człowiek brać pod uwagę.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Zresztą no tutaj po prostu część tych argumentów niekiedy w podręcznikach przedstawianych, część jest już mocno przestarzałych, na przykład taki słynny <laughs> argument z podobieństwa embrionów. No to tutaj to się cały czas pojawia w podręcznikach, a to jak gdyby no, w kręgach <laughs> naukowych to już nie funkcjonuje, także to jest tak jakby potrzeba jakiejś aktualizacji w tych podręcznikach, to nawet jeśli chodzi o sam...
Mhm. W podręczniku? Aha. Aha, rozumiem. No, nawet z tej strony. Mhm. A jeszcze takie krótkie pytanie, bo już musimy kończyć. Czy da się jakby połączyć, czy pogodzić opis stworzenia z Pisma Świętego i właśnie opis tam stworzenia, czy ewolucyjny właśnie aspekt tej kwestii według Ciebie?
Znaczy, według mnie nie.
Mhm.
Tutaj część osób próbuje właśnie dokonać takiego pogodzenia <laughs> właśnie nauki i religii, jak gdyby tego koncepcji naukowej, ewolucjonizmu i opisu biblijnego, ale tutaj tego się nie da zrobić, jeżeli się traktuje Biblię, no tak, no jeżeli się bierze ten tekst tak bardziej wprost, jak gdyby, tylko trzeba kombinować, znaczy trzeba posuwać się do czegoś takiego jak metaforyzacja tekstu biblijnego, czyli no po prostu <laughs> ten tekst traci wtedy znaczenie tak naprawdę, jako w ogóle nie jest traktowany jako taki obraz jakichś faktów, nie jest to opis faktograficzny, tylko
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Aha. Czyli trzeba, tak? Mhm. Rozumiem. Mhm.
jakieś treści duchowe. Tak się po prostu trzeba tutaj zmienić nastawienie do tekstu biblijnego, żeby pogodzić.
Aha. No niestety musimy już kończyć. Dziękuję Ci bardzo, że przyszłaś do studia i
Dziękuję za
I mogłaś no, przynajmniej w jakiś sposób przedstawić temat swojej pracy doktorskiej. Mam nadzieję, że będzie Ci dobrze się kariera naukowa rozwijała i mam nadzieję, że doczekamy też habilitacji. <laughs> I no, na tym skończymy. Zapraszam Państwa za tydzień o 15:00 do programu Jak żyć? Eunika Chojecka. Do widzenia.
Do widzenia.